Siemaneczko, z tej strony Karmazynowy, witam was w kolejnym odcinku z Diablo 2 Resurrected. Na wstępie szybkie przypomnienie o zostawieniu subika, mi to pomaga rozwijać kanał, a was to zbliża do kolejnego losowania przedmiotów właśnie z tej gry. Jak już jesteśmy w temacie losowań, no to robimy sobie kolejny konkursik, tym razem do wygrania są dwa przedmioty, więc dwie osoby tutaj będą wylosowane. Pierwsze miejsce, czyli pierwsza wylosowana osoba zgarnia okowy honoru zrobione w drucianym runie. Druga osoba za to zgarnia oko gryfa, czyli też dość popularny itemek do wszystkich buildów, które korzystają z błyskawic, jest po prostu niezbędny. Dodatkowo musicie też być subskrybentami kanału oraz oczywiście łapka w górę też jest mile widziana. Wyniki konkursu pojawią się standardowo za około tydzień, obecnie przybywam na urlopie, więc jak tylko wrócę, postaram się Wam te itemki rozdać, wrzucimy tutaj wyniki tego losowania. A przechodząc już do odcinka, dzisiaj będziemy rolować talizmany na skillery. Talizmany wydropiłem na obszarach grozy, na tej postaci mam już obecnie 97 poziom, więc śmiało myślę, że te talizmany właśnie z obszarów grozy można tutaj brać. Brałem też takie, które mają właśnie około 40 życia, 45 do życia, więc tutaj naprawdę może wyjść dosłownie wszystko. Jest jeden do przyzwań dla druida oraz 12 zyskiwania równowagi. Niestety nie będę grał raczej Summoner druidem, a jest on właśnie wydropiony z Diablo na obszarach grozy, więc też się do rolowania nada. Jest jeszcze jeden taki wydropiony na Mefiście na obszarach grozy, więc też myślę, że będzie go można sobie tutaj porolować. Ogólnie będzie to największe rolowanie na tym kanale. Przygotowałem sobie sporo perfgemów. Jak widzicie, tutaj już mamy 300 sztuk, na drugiej postaci mam jeszcze ponad setkę. No i tutaj w EQ jakieś tam ponad 30, więc mamy prawie 500 sztuk perfgemów. Do tego przygotowanych jest 5 dużych talizmanów, więc jedziemy z tym rolowaniem. Mam nadzieję, że trafi się coś fajnego. Oczywiście najlepszy był skiller, który będzie miał 45 do zdrowia, choć jeszcze nigdy nie udało mi się takiego ani wydropić, ani wyrolować. Myślę, że nie ma tutaj co przedłużać, bierzemy pierwszy talizman i jedziemy z tą zabawą. Oczywiście receptura myślę, że w większości już jest znana, bierzemy sobie właśnie taki talizman. Jeżeli nie jest on wydropiony na odpowiednim poziomie waszej postaci na obszarach grozy, to polecam brać talizmany tylko i wyłącznie z Nidhogga albo z Baala na piekle. Oczywiście do tego sobie dodajemy tutaj 3 klejnociki. Polecam używać wszystkich poza czaszkami, ametystami oraz rubinami. Ametysty wiadomo się przydają do kraftowania amuletów, rubiny przydają się do kraftowania na przykład rękawiczek lub pierścieni, no a czaszki przydają się też do rolowania diademów, o czym był ostatni odcinek. Także jedziemy sobie ze wszystkimi pozostałymi klejnotami, jakie udało mi się tutaj nazbierać i zobaczymy, co z tego tutaj wyjdzie. Pierwszy roll od razu po prostu genialny. I tutaj polecimy raczej z tym dość szybko, bo naprawdę jest co losować. Jak trafię jakiś skiller, to po prostu się na nim chwilę zatrzymamy i pomyślimy, czy sobie taki zostawić, czy raczej będziemy szukać skilleru na inną postać pod inny build. Wszystko tutaj wyjdzie w praniu. Mam nadzieję, że chociaż 3-4 skillery z tego faktycznie uda się złożyć. Fajnie by było, nie powiem, że nie, bo tutaj ta delikatna nadzieja, jak już tyle tego nazbierałem, jest, że faktycznie uda się coś fajnego wylosować.
Najbardziej bym chyba chciał skiller albo na Jawazonkę, bo jeszcze jeden tutaj mogę wcisnąć, albo na Poison Necro, którym też ostatnio bardzo dobrze mi się gra. Ewentualnie mógłbym poszukać jeszcze jakiegoś skillera na Bołazonkę. Ale z tym też raczej może być ciężko. Ogólnie ten talizman jest całkiem niezły. Gdyby miał więcej do obrażeń, więcej do skuteczności ataku, myślę, że mógłbym go zostawić. No niestety z takimi statystykami najlepszy nie jest, ale bardzo dobre statystyki. W sensie bardzo dobre... W sensie bardzo dobre te afiksy się trafiły, niestety po prostu były zbyt niskie. Jedziemy dalej, szukamy typowo jakiegoś skillera. Na razie z tego co widzę, to dobrze będzie, jak wyrolujemy chociaż ze dwa skillery. Nie idzie to zbyt dobrze. Czekajcie sobie odłożę te klucze, bo tu widzę, że cały czas mi dwie sztuki zostają. Tak przynajmniej będziemy mieli na full jeszcze jeden roll. Dobra. 41 do zdrowia. No fajnie, jakby do tego był właśnie jeszcze skiller. Trochę do obrony. 3 na magiczne, ulala. Ale bym z tym dropił. Kurde, jest dużo gorzej niż myślałem, szczerze mówiąc. Znowu 40 do zdrowia, ale żaden skiller nie chce w to wejść. Ogólnie nastawiałem się na to, że 2 czy 3 skillery to będzie pewniaczek tutaj, szybko pójdzie. Ale jak widzę, naprawdę wygląda to źle. Nawet bym powiedział, że tragicznie. Prawie... O, jest łuk i kusza, super. To jest akurat coś, co chciałem ogarnąć sobie właśnie na moją boazonkę, którą w przyszłości mam w planach zrobić, więc taki skiller możemy sobie zostawić. I myślę, że możemy się od razu zabierać za kolejny taki talizman. Weźmy sobie tego z Mefista na obszarach grozy, który był wydropiony. Może tutaj coś siądzie fajnego w miarę szybko. Bonus do many, dodatkowe złoto, odporność na ogień, obrona zdrowia, no to też lipa, 5 do siły to nawet nie komentuję, 14 na trudkę, nawet wymagany poziom tam nie był, ja pierdzielę. No to będzie zdecydowanie dużo trudniejsze niż myślałem. No ale biorąc pod uwagę, że mam prawie 500 tych klejnocików przygotowanych, no to coś się trafić musi. Zaraz zobaczymy po prostu, jaki będzie tutaj finalny wynik. Na razie jeden skiller jest i to pod taką postać, którą gdzieś tam w przyszłości planuję zrobić, więc akurat bardzo dobrze. Jest to też jeden z tych, które w sumie wymieniłem na początku. Zobaczymy, jak to pójdzie dalej. Ono tutaj widzę twardo Magic Finds 6%, później 4%. Nie ma co, konkretne role się trafiają. Ale spokojnie, zapas klejnocików jeszcze jest, możemy klikać. No fajnie, jakby się na Necro trafił też ten skiller, bo tam chyba najbardziej mi to obecnie zboostuje postać. Jeden skiller na Necro daje tam bodajże 300 obrażeń od nowy. Łuk i kusza znowu na Amazonkę, nie może być, ty. Dwa razy taki sam skiller, to jest aż niemożliwe.
No dobra, jedźmy może z kolejnym. Weźmy sobie takie 45 do zdrowia teraz znowu. Zobaczymy, co tutaj się trafi. Umiejętności zimna na czarce i to po dwóch rolach, więc jest grubo. Zostawiamy. Co my tutaj mamy dalej? 45 do zdrowia kolejny. No to szukajmy. Ogólnie jeżeli na koniec trafi się... Nice. To jest to, czego szukałem. Trucizny i kości na nekromantę. Znowu były bodajże 3 role i mamy skiller, o którym też mówiłem na początku. Dodatkowo 40% dodatkowego złota od potworów. Nie jest to jakiś super ważny bonus, ale jak najbardziej spoko opcja. Wolałbym oczywiście bonus do zdrowia, ale i tak, i tak nie jest źle. I w ten sposób mamy wyrolowane 4 skillery. Te dwa to praktycznie weszły jeden po drugim. Z tymi się troszkę pomęczyłem, ale mamy jeszcze jeden talizman przygotowany. Tu są przyzwania na druida, no niestety nie będę grał Summoner Druidem, nie jest to build, który jakoś za bardzo by mnie tutaj porywał, więc śmiało możemy to rolować. I to niestety jest ogólnie ostatni talizman, jaki mam przygotowany. Ale możemy się pobawić w ten sposób, że jeżeli nie trafi się nic fajnego, to po prostu będziemy go rolować tak długo, aż trafi jakiś skiller z życiem. Zobaczymy, co tutaj z tego wyjdzie. No chyba że wcześniej po prostu trafię skiller na jakąś z postaci, którymi gram faktycznie. I wtedy sobie to rolowanie już odpuścimy dalej. Spodziewałem się, że naprawdę te 3-4 skillery to będzie dobrze. Później stwierdziłem, że może 2-3 po tym, jak wchodziły te pierwsze. Ale teraz naprawdę się to nieźle ruszyło. I to jeszcze na postacie, którymi faktycznie chcę grać, więc naprawdę myślę, że na razie na ten wynik nie mam na co narzekać. Są 3 skillery na 4 i są 3 dopasowane do tych postaci, o których właśnie mówiłem na samym początku. Więc jestem naprawdę w ciężkim szoku, biorąc pod uwagę, ile różnych skillerów się może trafić. I to pomijam już te, nie wiem, ponad połowę, które są totalnie bezużyteczne, nie? Więc naprawdę jest nieźle. Nie spodziewałem się takiego farta aż. O, no i na przykład mamy jeden do klątw na nekromanty, czyli idealny skiller, którego możemy sobie po prostu urolować dalej. To są właśnie te bezużyteczne skillery, o których mówiłem wcześniej. Zaraz zobaczymy, co tu się jeszcze trafi. Chciałbym wyrolować chociaż raz taki, który ma chociażby, nie wiem, z 30 do zdrowia jest przydatnym skillerem też. A zawsze chciałem coś takiego wyrolować albo chociaż wydropić. Umiejętności walki na palka. No i to jest też kolejny skiller, który jest dość istotny. Jestem ciekawy, czy na palka jeszcze zmieszczę jakiś skiller. Jeżeli nie, to tego będziemy prawdopodobnie rolować. Mogę sobie zaraz zerknąć na szybko na mojego paladyna i tak samo zerknę sobie na czarkę albo na amazonkę. Czy ja jeszcze te skillery więcej potrzebuję?
Jeżeli nie, to zaraz do Was wrócę i porolujemy sobie dalej. No dobra, przejrzałem to, co mamy na postaciach i wracamy dalej do rolowania. Po pierwsze znalazłem talizman 1 do przyzwania dla druida, kolejny i 31 do zdrowia, będziemy go sobie na pewno rolować. Może się uda z niego wyciągnąć coś fajniejszego. Skillery na łuki kusze akurat muszę zostawić, ponieważ mam chyba bodajże z tego co sprawdziłem 3 albo 4 sztuki, do tego jak dołożę dwie, to będzie akurat tam 5 czy 6 sztuk. Więc no te skillery tutaj zostawimy. Ewentualnie umiejętności zimna możemy też rolować, bo tych skillerów mam bodajże już też z 5 sztuk, więc to sobie możemy jeszcze przerolować. Na razie zbieramy gemy i rolujemy ten dla druida. Zobaczymy, czy uda się coś z niego wyciągnąć. Jeżeli się uda coś fajnego wyciągnąć, to będziemy sobie rolować dalej ten talizman właśnie pod zimno. Najpierw zajmijmy się tym na druida, bo on i tak, i tak jeden skiller dla... O, tutaj skiller dla Nekro się od razu trafił. Skiller dla samego druida, no niestety mi się totalnie nie przyda. Gdyby to były żywioły, to jak najbardziej chętnie bym to zostawił. O, tutaj całkiem fajny skiller pod Magic Find na sam początek gry. Ale no niestety nie na ten etap, na którym ja już jestem. Dobra, możemy próbować dalej. Tutaj obrażenia. 42 do zdrowia. Tutaj znowu dodatkowe złoto. Znowu nic. Dobra, zaraz będziemy odpalać sobie tą drugą postać jeszcze, żeby poprzekładać kolejne gemy. Ale na razie zajmijmy się jeszcze tym do końca. Odzyskiwanie równowagi, obrażenia zdrowie, skuteczność. No nie chcę, teraz jest jakiś toporny znowu, tak jak te pierwsze, które były na początku. 45 do zdrowia, no świetny bonus, idealny perf, ale 7 na magiczny i nie mógł to być jakiś skiller właśnie? Kurde. Aż szkoda tego zdrowia, że idealny roll dla zdrowia, ale nic poza tym, kurde no. Troszkę szkoda, nie powiem, że nie. Dobra, tu mamy jeszcze dwa role i zaraz przerzucimy sobie gemy z drugiej postaci. Dobra, skoczmy na tą drugą postać na szybko. I ją mamy tutaj. Ten skiller dla Palka, który wyrolowałem, też tam niestety był niezbędny. Więc od razu go sobie tam przerzuciłem, na pewno będziemy z niego korzystać. To jest bodajże mój czwarty skiller na Paladyna. Więc jeszcze nawet jeden by się tam zmieścił bez problemu. Przerzućmy sobie już te wszystkie gemy, jakie tutaj są. I zobaczymy, co się jeszcze uda wyciągnąć. Starałem się wam to też tak zrobić, żeby jak najmniej było tego przerzucania, no bo wiadomo, że nie każdy chce to oglądać, to jest jakby tam parę sekund filmu do pominięcia, dobrą sprawę, nic się tutaj za bardzo nie wydarzy. Dlatego też przygotowałem sobie te trzy zakładki jakby od razu pełne w gemach, żeby było zrobione to po prostu jak najszybciej. Tu mamy jeszcze ile? Setkę sztuk wyjdzie? No 98 sztuk. Chyba dwie mi zostały tutaj jeszcze na tej Amazonce, więc myślę, że koło setki tu jeszcze mamy.
Co daje nam 33 role, jak dobrze liczę, więc do dzieła. Próbujmy wyciągnąć coś jeszcze fajnego. Póki co jestem i tak, i tak turbo zadowolony, bo trafiałem się naprawdę skillery na postacie, na które chciałem, więc no jest po prostu idealnie. Naprawdę nie mam na co narzekać. Dwa razy Bołazonka, do tego jeszcze Paladyn, do tego jeszcze Nekromanta, o którym też mówiłem na samym początku. Więc to naprawdę jest świetnie po prostu. Tutaj jest, widzę znowu jeden do zdolności bojowych. No niestety na Barba skillery są dość bezużyteczne. Tam i tak, i tak się lepiej sprawdzają talizmany albo po prostu pod Magic Find, albo z obrażeniami. Więc śmiało możemy to rolować jeszcze raz. No zobaczmy, czy coś tu jeszcze siądzie do końca tych gemów. Jeżeli coś siądzie, no to tak jak mówiłem, bierzemy się jeszcze za ten talizman, który daje do zimna na czarkę. W sumie czarka pod zimno jest mi też w sumie najbardziej odległym buildem, jaki <laughs> będę chciał tutaj złożyć. Więc w razie czego możemy się za niego też tam zabrać. Ale coś czuję, że ten jest na tyle oporny, że to już będzie chyba ostatni skiller, jakiego roluję. Dobra, i tu już mamy ostatnie podejście. No to jedziemy. Może coś się jeszcze uda wyciągnąć. Kurde, myślałem, że to już jest. Napis z Magic Findem taki długi, jak i ten od skilla. Dobra, spróbujmy coś fajnego jeszcze trafić. Tutaj na razie wchodzą właśnie te skillery takie słabsze. Jest łuk i kusza, no nie wierzę po prostu. Trzeci do łuku i kuszy. To jest kurde niesamowite po prostu. Jak można trafić trzy takie same skillery? Żałuję, że to nie są oczywiście trzy pod trucizny i kości na nekro. Ale błazonkę i tak, i tak planuję zrobić, więc myślę, że można się nią tutaj jeszcze pobawić. No zostały mi i tak raz, dwie, trzy próby, więc możemy przerolować w sumie ten odcinek. Nie będzie mi go jakaś super szkoda. Wątpię, że coś w te trzy próby się tutaj trafi, ale różne cuda się zdarzają, więc skoro mamy się bawić, to bawmy się do końca. Dwa na magiczne przedmioty, okej. 1 do 2 od zimna, świetnie. No i 109 ze skuteczności. Tak myślałem, że tutaj się już raczej nic nie wydarzy, zostawiam go sobie do rolowania dalej. W sumie mam jeszcze czaszki, czaszkami też teoretycznie można to przerolować, więc spróbujmy, czemu nie. A nuż się coś uda. Jak wszystko marnować, to wszystko. Dobra. Nie udało się niestety wyciągnąć nic. Podsumowując, mamy jeden skiller dla Paladyna pod zdolności bojowe, który w sumie mi się przyda. Trzy skillery na bołazonkę, to jest po prostu znak, że czas tą postać stworzyć. Obecnie brakuje mi tylko runy Jach, żeby ta postać była kompletna. Na pewno będę je szukał, na pewno nie będę się poddawał. Jak tylko znajdę tą runę Jach, to prawdopodobnie tą błazonkę będziemy sobie tutaj tworzyć. Zrobimy sobie błazonkę typowo fizyczną. Jak ja naładuję na nią 6 skillerów, to coś czuję, że ta błazonka i nawet na Players 7 sobie da radę.
Jeden skiller na trucizny i kości dla Necro to też jest coś, czego bardzo, bardzo chciałem, tym bardziej, że mój Poison Necro, no właśnie miałem tam bodajże dwa skillery, więc bardzo, bardzo mu się to przyda. Tym bardziej, że każdy skiller na Poison Necro daje właśnie 300 obrażeń od nowej, więc to jest naprawdę spory boost. Szkoda, że nie trafiło się takich więcej, ale i tak, i tak cieszę się, że trafiły się chociaż skiller do łuku i kuszy. Nie trafił się niestety żaden skiller z życiem, taki jaki bym chciał, ale i tak myślę, że wyszedłem na tym całkiem nieźle. Polecam każdemu tą zabawę, bo naprawdę da się trafić niezłe perełki i rolowanie talizmanów to jest po prostu coś świetnego. Wystarczy pozbierać sobie parę gemów, wydropić odpowiedni talizman i wtedy możecie sobie tutaj rolować. Macie kolejną zabawę w tej grze, żeby też zrobić po prostu coś innego niż cały czas tylko ładować te potwory. W tym odcinku to było już na tyle. Ja Was oczywiście zapraszam na live'y, na Twitcha oraz na Discorda. Linki do wszystkiego znajdziecie w opisie tego filmu. Pamiętajcie o konkursie, powodzenia wszystkim i do zobaczenia w kolejnym odcinku albo na live'ie. Na razie.